Co zrobić w momencie, kiedy wasze wirtualne środowisko zajmuje, słuchajcie, za dużo miejsca? Zwróćcie uwagę, pokazuje mi tutaj, że na dysku C mam tylko 2 giga pamięci. Cały obraz ma 1 giga. Mam tutaj kilka obrazów wielkości gigowej. Jak sobie, słuchajcie, to sparametryzować, skonfigurować lepiej? Zobaczcie, na partycji D mam troszeczkę więcej miejsca. Mogę sobie na przykład znaleźć tutaj takie Android, mam takie miejsce Android Virtual Device i słuchajcie, w to miejsce przeniosę sobie cały obraz. Jak go znaleźć? Wchodzicie w Start, jeżeli macie system Windows oczywiście, tutaj macie Piotr Klewo, macie taki punkt .android i zwróćcie uwagę, tutaj macie katalog AVD. Możecie oczywiście zawsze próbować wyszukiwać go, wpisując w procenty AVD albo wpisując .android, znajdziecie. Zwróćcie uwagę, w tym miejscu mam foldery z obrazami. Na przykład stworzyliśmy sobie ten obraz 23, on jest dosyć duży i zwróćcie uwagę, łącznie tu jest ponad 1 GB. Teraz jak to zrobić? Słuchajcie, do niego mamy plik konfiguracyjny ustawień. Czyli szukamy ten plik. Mamy Nexus 5 API 23. Nex 5 API 23. Wyedytuję sobie to w Notepad++. Zwróćcie uwagę, tu jest podana ścieżka. I to jest user w ten sposób. Ja przeniosę całą ścieżkę, całą tą wirtualną maszynę, którą tutaj mamy. Ctrl X do miejsca, gdzie mam te wirtualne maszyny, Ctrl V. I słuchajcie, przeniosłem całą wirtualną maszynę. A następnie, słuchajcie, wchodząc do tego katalogu, zwróćcie uwagę, zaznaczając sobie ścieżkę, jeżeli macie oczywiście takie opcje wybrane w waszym środowisku Windows, kopiuję tą ścieżkę, Ctrl C i słuchajcie, podmieniam ją z tą, którą tutaj macie. Widzicie? I teraz słuchajcie, zapiszemy sobie to, Ctrl S, zamknijmy notatnik i mamy już, słuchajcie, przeniesioną jedną maszynę. Na przykład mam inną maszynę tutaj, zwróćcie uwagę, niech na przykład weźmy API 19, na przykład Nexus 4 API 19. Również mam całą maszynę. Słuchajcie, przenoszę cały ten folder Ctrl X. Szukam folderu przeniesienia. O, gdzieś tutaj mi znikło. A to już wejdziemy inaczej. Dane Nexus 5 Ctrl V.
No wszedłem do tego katalogu, czyli to było to, co było przeniesione. Tak? Kopiuję ścieżkę, tylko muszę zobaczyć sobie, która to jest API, czyli mam tak 4 API 19 myślnik 2. O, wchodzę tutaj. O, lepiej to wyedytować, tak jak poprzednio było, na przykład Notepad++. Kopiujecie ścieżkę, Ctrl S. Zwróćcie uwagę, i w tym momencie mamy wirtualne maszyny przerzucone. No, jeżeli sobie przyjrzymy się, jaka jest wielkość dysku, no to w tym momencie już mam 4,32, czyli o, udało mi się ponad 2,5 gigabajta odzyskać na tej pamięci. Tutaj oczywiście zmniejszyła się ilość. Dobrze. Mamy, słuchajcie, przeniesienie wirtualnej maszyny. Polecam to. Niestety on w tych swoich domyślnych ustawieniach będzie Wam robił wirtualną maszynę waszej podstawowej partycji, tam gdzie macie wszystkie Wasze aplikacje zapisane najczęściej. To może oczywiście być dosyć dużym problemem, kiedy macie tam mało miejsca, tak jak i ja.